Pan Samochodzik. Fortepian Chopina. Rozdział 14. Wybiegłem z hotelu, ale nie zdążyłem. Wirtuoz, ściśnięty w maleńkim wnętrzu samochodzika, niczym sardynka w puszce, zatrzasnął mi drzwi wozu przed nosem i ruszył w kierunku krakowskiego przedmieścia. Po chwili skręcił w lewo, w kierunku Nowego Światu. Ile sił w nogach pobiegłem wzdłuż hotelu, przekroczyłem ulicę, wpadłem na parking przed ministerstwem i, szarpiąc się z kluczykami, otworzyłem drzwiczki wehikułu. Uruchomiłem silnik i już po chwili, nie zważając na brak identyfikatora pozwalającego jeździć deptakiem, pędziłem krakowskim przedmieściem. Babić nie miał szans. Jego wóz, chociaż zwinny, nie był w stanie rozwinąć takiej prędkości jak wehikuł. Dużo wolniej się też rozpędzał. Nie musiałem nawet przełączać wehikułu w tryb rajdowy, żeby już po 2 minutach zobaczyć czerwony pojazd. Sprawę ułatwił mi korek. Zator ciągnął się od Tamki aż do końca ulicy Świętokrzyskiej. Po obu stronach skrzyżowania z Nowym Światem stali policjanci z drogówki w skórzanych uniformach, niektórzy oparci o swoje motory i kierowali samochody na Świętokrzyską. Ruch w stronę Ronda de Gaulle'a uniemożliwiały roboty drogowe prowadzone na Nowym Świecie, więc Babić nie mógł przeciąć Świętokrzyskiej i próbować ucieczki Nowym Światem. Włączył się w strumień sunących powoli w kierunku Marszałkowskiej samochodów. Miał nade mną niewielką przewagę, więc kiedy wreszcie skręciłem z krakowskiego przedmieścia w Świętokrzyską, rozdzielały nas 4 inne pojazdy. Drugi pas jezdni nie był zakorkowany. Co chwila przejeżdżało nim kilka samochodów, które wcześniej czekały na pasach przy znajdującym się 300 metrów dalej Placu Powstańców Warszawy. Mam cię, bratku, mruknąłem z satysfakcją, już wyobrażając sobie, jak wyprzedzam Babicia, zaraz po tym, gdy obaj wydostaniemy się z korka. Ale nie doceniłem przeciwnika. Jakieś 100 metrów za skrzyżowaniem Babić wykonał mistrzowski manewr, którego nie powstydziłby się żaden ze ściganych w amerykańskich filmach sensacyjnych. Zaczekał, aż nadjeżdżające z przeciwnej strony samochody, stojące na pasach przy Placu Powstańców, dostaną zielone światło i ruszą w naszą stronę. Nie zważając na dziki ryk klaksonów, zakręcił zwrotnym autkiem w lewo, przeciął wolny pas jezdni i pojechał pustą ulicą Kubusia Puchatka. Nie miałem szans na podobny wyczyn. Wehikuł nie był aż tak zwrotny, a poza tym pustą przed chwilą jezdnię zablokowały pędzące z naprzeciwka samochody. Nie znaczyło to jednak, że byłem bez szans. Nie zastanawiając się długo, zjechałem na szeroki chodnik po prawej i zaparkowałem wehikuł naprzeciwko notu. Trzasnąłem drzwiami i popędziłem biegiem w kierunku Placu Powstańców.
Ulica Kubusia Puchatka, podobnie jak odchodząca od niej w prawo Warecka, która prowadzi na Plac Powstańców oraz dochodzące do placu ulice są jednokierunkowe i prowadzą z powrotem do ulicy Świętokrzyskiej, więc jeśli miałbym trochę szczęścia i samochody wjeżdżające z różnych ulic na plac zablokowałyby na chwilę Smarta Babicia, mógłbym go dopaść nawet na piechotę. Po 3 minutach biegu i pokonaniu ulicy Świętokrzyskiej na czerwonym świetle obrzuciłem nerwowym spojrzeniem plac, ale nie dostrzegłem nigdzie pojazdu wirtuoza. Musiałem zaryzykować, a ponieważ zauważyłem, że u wylotu znajdującej się 150 metrów w głąb placu ulicy Wareckiej czekają jakieś samochody, pobiegłem właśnie tam. Pędząc wzdłuż budynku Narodowego Banku Polskiego zacząłem odczuwać skutki prawie półkilometrowego sprintu. Brakowało mi oddechu, gardło wyschło na wiór, a przed oczami tańczyły czarne plamki. Gdy wreszcie dopadłem wylotu Wareckiej i spojrzałem w jej głąb, jęknąłem zawiedziony. Sznurek pojazdów czekających, by wjechać na plac Powstańców był krótki. Wśród 4 samochodów nie było czerwonego Smarta. Już miałem się zmusić do dalszego biegu, tym razem w przeciwną stronę, kiedy za moimi plecami rozległ się urywany dźwięk klaksonu. Pochylony do przodu, z rękami na udach, spojrzałem przez ramię. Na parkingu przed budynkiem NBP stał czerwony Smart, z którego wnętrza, ściśnięty niczym balon w pudełku, łypał na mnie nieprzyjaznym wzrokiem Luka Babić. Chciałem skoczyć, żeby dopaść wirtuoza z Bałkanów, ale w tym samym momencie trzasnął zamek drzwi Smarta i z wnętrza wyłoniła się gruba, słoniowych kształtów noga, obuta w lakierek, która z wyraźną ulgą dotknęła ulicy. Luka Babić nie miał zamiaru uciekać. Wolnym krokiem podszedłem do autka i, opierając się jedną ręką o dach, spojrzałem do środka. Spojrzenie wirtuoza, który natychmiast wbił we mnie swoje ciemne oczy, przywodziło na myśl wzrok człowieka, który ukradł, ale tylko po to, żeby wyżywić swoją rodzinę. Była w nim skrucha przemieszana z wyzwaniem, a wszystko to doprawione gorącym temperamentem południowca. Przez kilka chwil szczerze mu współczułem, ale wkrótce doszedł ponownie do głosu instynkt gończego psa. Musimy porozmawiać, maestro, rzekłem, przełykając ślinę. Luka Babić nie patrzył mi w oczy. Siedzieliśmy w jednej z hotelowych kawiarni, gdzie pojechaliśmy zaraz po tym, jak przejąłem kierownicę czerwonego autka. Wróciłem na Świętokrzyską, zamknąłem wehikuł, którego nikt na szczęście nie okradł i zaparkowałem go porządnie na placu Powstańców, podczas gdy barczysty wirtuoz czekał na mnie potulnie w smarcie.
Wiedziałem, że mogę go zostawić samego. Od chwili zaskakującego poddania się Babicia, bałkański mistrz fortepianu wyglądał jak ludzie, którzy ustawiają się w kolejce do spowiedzi. Strach mieszał się na jego twarzy z gorącym pragnieniem wyznania win. Przy kawiarnianym stoliku zjawiła się kelnerka i postawiła przed nami zamówione napoje, herbatę dla mnie, podwójny koniak dla Babicia. To był impuls, powiedział pianista, gdy tylko bursztynowy napitek zniknął w jego przełyku z taką prędkością, jakby był mlekiem, a nie dojrzewającym kilka lat w dębowych beczkach winnym destylatem o kilkunastoprocentowej zawartości alkoholu. Przyzna pan, rzekłem z przekąsem, patrząc na niego nieustępliwie, że podobne impulsy bywają raczej udziałem przestępców, a nie szanowanych muzyków. No cóż, errare humanum est. Odpowiedział i spojrzał na mnie przelotnie, próbując się uśmiechnąć. Moja twarz musiała pozostać, tak jak chciałem, kamienna, bo Babić szybko spuścił wzrok i skinął na kelnerkę. Kobieta podeszła do stolika z uśmiechem i zapytała, czym może służyć. Jeszcze raz to samo, zaordynował wirtuoz łamaną polszczyzną. Czekając na kelnerkę, nie odezwaliśmy się ani słowem. Mina Babicia świadczyła, że chce mówić. Trzeba mu było tylko dać trochę czasu. Gdybym się teraz wtrącił albo dał do zrozumienia, że mu współczuję, mógłby to odebrać jako rzucone koło ratunkowe, furtkę, przez którą ma szansę wybrnąć z niezręcznej sytuacji. Czekałem więc. Spokojnym ruchem docisnąłem ekspresówkę do dna białej filiżanki. Patrzyłem, jak herbaciany ekstrakt przedostaje się przez papierową torebkę i rozpływa ciemną chmurą w wodzie. Owinąłem ekspresówkę wokół łyżeczki i odłożyłem ją na spodek. Wsypywałem cukier, gdy zjawiła się kelnerka z nową koniakówką. Babić upił tym razem tylko łyk, odstawił pękate naczynie na stolik i oblizawszy wargi, powiedział. To przez ten fortepian Chopina, zapytał, patrząc na mnie bystro. Jego mina świadczyła, że usiłuje domyślić się, co wiem. Przez kilka chwil świdrował mnie wzrokiem, a kiedy wreszcie zrozumiał, że nic ze mnie nie wyciągnie, zamoczył znów usta w trunku i oświadczył stanowczo. To nie ja go ukradłem. W jego głosie nie było ani jednej fałszywej nuty. Dlaczego więc pan uciekał? Podniosłem filiżankę do ust, nie spuszczając z niego wzroku. To długa historia, westchnął, przyglądając się zawartości kieliszka, który spoczywał niczym rozwinięty kwiat w jego pulchnej dłoni. Płyn w kolorze żywicy zataczał powolne kręgi, wprawiany w ruch delikatnym kołysaniem ramienia. Mam trochę czasu, rzekłem od niechcenia. Za to ja go nie mam. Muszę przygotować mego ucznia do dzisiejszego finału.
Panie Babić, odstawiłem filiżankę na spodek ruchem dość gwałtownym, by wirtuoz przełknął nerwowo ślinę i cofnął się na krześle, jakbym celował do niego z pistoletu i dość łagodnym, by nie uronić ani kropli naparu. Mielibyśmy to już dawno za sobą, gdyby nie przyszło panu do głowy przede mną uciekać. Zresztą, zrobiłem taką minę, jakby jego zwierzenia niewiele mnie interesowały. Może rzeczywiście lepiej będzie, jeśli opowie pan o wszystkim na najbliższym posterunku policji. Szantażuje mnie pan. Nie, maestro, odpowiedziałem, pochylając się do przodu i patrząc mu prosto w oczy. Staram się tylko uzmysłowić panu powagę sytuacji. 3 dni temu skradziono najcenniejszy instrument w tym kraju. Człowiek, który niemal na pewno pomógł złodziejom, ma pańską wizytówkę, a pan siedział kiedyś przez kilka lat w więzieniu. Gdy zjawiam się, by zadać panu kilka pytań, ucieka pan w popłochu. Sam pan przyzna, że to wygląda dość podejrzanie. Policzki Babicia, jeszcze przed chwilą czerwone od wypitego alkoholu, stały się nagle białe jak kreda. Wirtuoz spojrzał na mnie z lękiem, a potem znów łyknął koniaku. Siedział przez chwilę z wyrazem twarzy, który tak doskonale uchwycił młodopolski malarz Wojciech Weiss na swym sławnym płótnie Totenmesse, znanym również pod tytułem Melancholik. A potem stało się coś nieoczekiwanego. Po tłustych policzkach Luki Babicia spłynęły dwie łzy. Wirtuoz szybko sięgnął do kieszonki marynarki i wyjąwszy z niej chusteczkę przetarł nią oczy. A więc znów dopadły mnie moje drogie Erynie, powiedział, pociągając nosem i dmuchnął z siłą armaty w biały materiał. Erynie, zapytałem, nie bardzo rozumiejąc. Greckie boginie zemsty. Ścigają przestępcę, dotkliwie go prześladując, wyjaśnił pianista, kładąc wielką rękę, która ciągle ściskała chusteczkę na blacie stolika. Przez chwilę miał w sobie coś z Luciano Pavarottiego. To oczywiście tylko metafora. Chodzi mi o wydarzenia z przeszłości, które kładą się cieniem na całym życiu. Zabawne, że atakują zazwyczaj w momencie, gdy człowiek wszystko już sobie poukłada i wkroczy na ścieżkę prawości. Westchnął, złożył chusteczkę i wcisnął ją z powrotem do kieszonki. Wyglądał dużo gorzej niż przed chwilą. No, ale nie uniknę chyba dzisiaj spełnienia mego kielicha cykuty. Bardzo cenię pańskie klasyczne wykształcenie, powiedziałem, ale pora chyba, byśmy przeszli do konkretów. Babić jeszcze chwilę milczał, a potem znów łyknął z kielicha, w którym z całą pewnością nie było cykuty i zadał pytanie, którego się nie spodziewałem.
Pamięta pan czasy komunizmu? W czasach stanu wojennego byłem dzieckiem, odpowiedziałem. No, ale pamiętam kolejki, pustki na półkach i pierwszomajowe pochody. Szczęściarz z pana, westchnął. Ja z tamtych czasów pamiętam nie tylko kolejki. Na komunizm przypadła moja młodość i początki kariery zawodowego pianisty. I to właśnie system polityczny był powodem, że ta kariera została złamana. Czytał pan pewnie, że oboje moich rodziców było muzykami i sądzi pan pewnie, że to idealna sytuacja dla kogoś, kto jak ja, od najmłodszych lat wykazywał duże zdolności muzyczne. Babić doszedł już trochę do siebie i teraz w jego głosie zabrzmiała zaczepka. Przytaknąłem niepewnie. Moje biogramy, chociaż nie zawierają ani słowa kłamstwa, dają zupełnie nieprawdziwy obraz. Moja matka zginęła w czasie wojny. Ojciec, ze mną i dwójką młodszych o 4 lata ode mnie sióstr, Heleną i Natalią na utrzymaniu, przeprowadził się po wojnie ze Splitu do Belgradu i został dyrygentem jednej z czołowych orkiestr w kraju. Nie był komunistą, ale otwarcie nie sprzeciwiał się władzy marszałka Tito, a że był wybitnym artystą, tolerowano go i przez kilka lat po wojnie nasze życie toczyło się normalnie. Niestety, westchnął Babić. W połowie lat 50. ojciec podpisał jakiś list protestacyjny. Nie wtrącono go do więzienia, ale został natychmiast zwolniony z posady. Jedyną pracą, jaką znalazł, było stanowisko dozorcy na jakimś opuszczonym placu budowy. Jego pensja i pomoc, którą otrzymywaliśmy od rodziny z zagranicy, ledwie pozwalała związać koniec z końcem. Miałem wówczas 18 lat, byłem dobrze zapowiadającym się muzykiem i wygrywałem jeden konkurs pianistyczny za drugim, ale nie szły za tym niemal żadne pieniądze. Jako syna wroga władzy łatwo było mnie wykorzystać. Moje wygrane trafiały do kieszeni oficjalnych opiekunów, chociaż niemal wszystko, co potrafiłem, zawdzięczałem nie im, ale memu ojcu. Długo zastanawiałem się, dlaczego w ogóle pozwalano mi wtedy grać i w końcu doszedłem do wniosku, że byłem kimś w rodzaju zakładnika, który miał zapewnić władzy lojalność ojca. Nie bez znaczenia były także zapewne moje umiejętności. Nasz reżim, jak każdy zresztą, lubił chwalić się swoimi osiągnięciami. Ludzie tacy jak ja mieli świadczyć, że pomimo wrogich pogłosek o prześladowaniach, braku demokracji i zacofaniu, komunistyczna Jugosławia to kraj, w którym dba się o talenty młodych ludzi i stwarza się im doskonałe warunki rozwoju.
U nas było podobnie, wtrąciłem. Czytałem gdzieś, że przed Igrzyskami Olimpijskimi w Moskwie obiecano naszym sportowcom samochody za zdobycie miejsc na podium. A kiedy ci wrócili ze stolicy Rosji z workiem medali, w ramach oszczędności odwołano te obietnice i nic nie dostali. W dodatku na bankiet powitalny nie wpuszczono żon sportowców i kiedy Jacek Wszoła złoto w Montrealu, srebro w Moskwie, przerwał mi nagle Babić z miną wytrawnego znawcy sportu. Spojrzałem na niego zdziwiony. Po prostu interesuję się lekkoatletyką, machnął ręką Babić, uśmiechając się po raz pierwszy podczas naszej rozmowy. Proszę opowiedzieć do końca, co zrobił wasz świetny skoczek wzwyż. Odchrząknąłem i ciągnąłem dalej. Więc Wszoła, podobnie jak reszta sportowców, był wściekły na działaczy i podczas bankietu brał ze stołu kabanosy i zupełnie jawnie wkładał je do kieszeni. Kiedy jeden z działaczy powiedział, żeby spokojnie jadł, bo starczy dla wszystkich, sportowiec odparował, że to dla żony, która czeka na zewnątrz. Babić znów się uśmiechnął. Ale tylko na chwilę, bo zaraz podjął opowieść ze smutną miną. Ja nawet kabanosów nie jadłem. Westchnął. Przez 6 lat rozsławiałem po świecie reżim marszałka Tito, zmuszony jednocześnie, by codziennie patrzeć, jak ojciec podupada na zdrowiu, a siostry, mimo swej inteligencji i oczytania, zamiast na uniwersytet, chodzą każdego ranka do fabryki. Jedyną rzeczą, którą zawdzięczam komunistycznej Jugosławii, jest moje wykształcenie. Pozwolono mi studiować w konserwatorium i trafiłem pod skrzydła świetnych pedagogów. To ich przykład sprawił, że zrozumiałem, iż nauczanie może dać czasem większą satysfakcję niż publiczne występy. W wieku lat 20 doszedłem do wniosku, że jedynym wyjściem jest emigracja. Rodzina we Francji na pewno wsparłaby nas na początku, ale potrzebowaliśmy pieniędzy na łapówki, by załatwić paszporty dla sióstr i ojca oraz załatwić dla nich pozwolenie na opuszczenie Jugosławii. Długo czekałem na okazję, by zdobyć konieczne fundusze. Ponieważ legalne sposoby zarabiania pieniędzy były dla mnie niedostępne, zacząłem szukać znajomości w półświatku. Nie muszę chyba panu tłumaczyć, że z moimi zainteresowaniami i pochodzeniem nie było to łatwe. Dopiero 4 lata później zdołałem zdobyć zaufanie jednego z handlarzy kradzionymi dziełami sztuki, który powierzył mi zadanie. Chodziło o przemyt.
Miałem wówczas zakontraktowane 4 koncerty w Anglii. Mój mentor spod ciemnej gwiazdy polecił mi przewieźć do tego kraju rękopis symfonii Milos Obilić autorstwa znanego serbskiego kompozytora działającego na przełomie wieków XIX i XX, Isidora Bajicia. Utwór uważany był za zaginiony. Człowiek, który kazał zawieźć mi go do Anglii, ukradł manuskrypt kilka miesięcy wcześniej. Było to przestępstwo doskonałe. Właściciel rękopisu symfonii, kolekcjoner partytur, nie mógł zgłosić kradzieży na policję, bo wówczas wydałoby się, że przechowywał w tajemnicy zaginione dzieło narodowej spuścizny. W maju 1962 roku wyruszyłem więc do Londynu, z ukrytą pod koszulą na brzuchu i plecach symfonią Bajicia. Miałem pecha, a może to była prowokacja, zamyślił się. W każdym razie do dzisiaj pamiętam zdziwioną minę celnika, który poddawał mnie rewizji osobistej, a potem złośliwy uśmieszek oficera służby bezpieczeństwa. Moje położenie pogarszał fakt, że symfonia poświęcona była Milosowi Obiliciowi, czyli jednemu z bohaterów narodowych Serbii. Temu samemu, który w czasie bitwy na Kosowym Polu w 1389 roku zabił wodza Turków, sułtana Murada i, za pomocą zatrutego sztyletu. Zostałem skazany na 12 lat więzienia i odsiedziałem wyrok co do dnia. Po zwolnieniu dowiedziałem się, że ojciec w tym czasie zmarł, a siostry zdołały wyemigrować do Islandii. Paszport wybłagałem dopiero po 3 latach i natychmiast podążyłem śladem Heleny i Natalii. Resztę historii pan zna. Siedzieliśmy przez chwilę w milczeniu. Historia Babicia, który, jak mi się wydawało, mówił szczerze, sprawiła, że spadł on bardzo nisko na mojej liście potencjalnych podejrzanych. Chcę zapytać o jeszcze jeden szczegół, maestro, powiedziałem, przełykając ślinę. Proszę opowiedzieć, co zaszło między panem a Adamem Wrońskim. Mówiąc łagodnie, nie darzy pana szczególną sympatią. Babić, dotychczas zachowujący się z właściwą skruszonym winowajcom łagodnością, napiął się nagle i w jednej chwili odzyskał wigor i pewność siebie. To jego problem, odparł ostrym tonem. Sam był pan świadkiem, jak kilka dni temu próbowałem załagodzić ten niedorzeczny spór. Musi mieć jakiś powód, żeby się na pana gniewać, nie ustępowałem. Nie zwykłem przyznawać się do nie swoich grzechów, rzekł tajemniczo.
Jeśli chce pan sprawdzić, dlaczego Adaś Wroński się na mnie gniewa, niech pan zajrzy do gazet z czasów pierwszego konkursu imienia Marii Kalergis, który odbył się w 1959 roku w Warszawie. Wszystko tam dokładnie opisano. No cóż, jeśli nie ma pan więcej pytań, klapnął rękami w uda i odsunął krzesło od stolika, to już pójdę. Podniósł się. Miło się z panem gawędzi, ale muszę jeszcze porozmawiać z Olafurem. Dziękuję za rozmowę, maestro. Wstałem i podałem mu rękę. Mam nadzieję, że nie ma pan do mnie pretensji, że zmusiłem go do przywoływania upiorów przyszłości. Nie ma sprawy, odparł ze szczerym uśmiechem. Nawet dobrze się stało. Może dzięki naszej dzisiejszej rozmowie moje rynie dadzą mi choć chwilę wytchnienia. A gdyby miał pan jeszcze jakieś pytania, sięgnął po portfel i wyjął z niego wizytówkę, proszę dzwonić. Obiecuję, że tym razem nie ucieknę. Odpowiedziałem uśmiechem na jego żart. Wizytówka przypomniała mi jeszcze o jednej sprawie. Wyjąłem z kieszeni zdjęcie Roberta Krammera, pokazałem je Babiciowi, pytając. Zna pan tego człowieka? Wirtuoz przez chwilę przyglądał się fotografii, a potem powiedział. Nie jestem pewien, ale chyba podszedł do mnie, kiedy z Olafurem opuszczaliśmy filharmonię po drugim etapie konkursu. Pytał, czy mógłbym uczyć gry na fortepianie jego syna, a ponieważ od zeszłego roku prowadzę działalność edukacyjną również przez internet, dałem mu swoją wizytówkę i powiedziałem, żeby się skontaktował ze mną za kilka tygodni. To on pomógł złodziejom ukraść fortepian Fryderyka Chopina, wykazał się bystrością Babić. Nie mogę odpowiedzieć, rzekłem, nie chcąc okłamywać człowieka, który okazał mi zaufanie i był uczciwy do bólu. No, nieważne, machnął ręką wirtuoz. Ale jeśli ten czaruś coś przeskrobał, nie chciałbym być w jego skórze, po tym jak poznałem pańską nieustępliwość i dociekliwość. Do widzenia, maestro. Jeszcze raz ścisnąłem jego rękę. I proszę przekazać Olafurowi życzenia powodzenia w dzisiejszym finale. Babić wydawał się zaskoczony. Doceniam to, rzekł. Pan jest, zdaje się, sekundantem naszego największego rywala. Taki gest to już dzisiaj rzadkość. Większość ludzi traktuje te niewinne fortepianowe zapasy jak najprawdziwszy wyścig szczurów. A przecież to dopiero początek ich drogi. Oczywiście proszę również przekazać Michałowi moje życzenia powodzenia i dodać, że w drugim etapie pokazał prawdziwą klasę. No, ale sprawa zwycięstwa jest wciąż otwarta, dodał, mrugając okiem. Ma pan rację, maestro, odparłem. Wszystko zaczyna się od nowa.
Jesteśmy w okolicach Radomia, oświadczyła Olga Mech, gdy do niej po chwili zadzwoniłem. Babić tego nie zrobił, rzuciłem, nawet się z nią nie witając. Można wiedzieć, skąd ta pewność, zapytała z powątpiewaniem. Zrelacjonowałem jej, co się działo od chwili, gdy rozstaliśmy się na krakowskim przedmieściu. Gdy skończyłem, niechętnie przyznała, że to trzyma się kupy. Byłoby jednak nieprofesjonalnie, dodała zaraz, gdybyśmy zupełnie wykluczyli Babicia. Wyślę człowieka, żeby dyskretnie go obserwował. No dobra, odparłem niechętnie. Czułem się, jakbym łamał jakąś niepisaną umowę z bałkańskim wirtuozem. Co masz zamiar teraz robić? Zmieniła temat policjantka. Nie bardzo wiem, czy zostało coś jeszcze do zrobienia. Odparłem. Trop z Krammerem sprawdzasz ty, a innych chwilowo nie mamy. Może przejdę się do biblioteki i sprawdzę, o co Babić pokłócił się Wrońskim. Dobry pomysł. Może kiedy na chwilę oderwiesz się od sprawy kradzieży, przyjdzie ci do głowy coś nowego. Takie spojrzenie z dystansu może się nam przydać. W razie czego jestem pod telefonem, powiedziałem. Jak tylko czegoś się dowiem, na pewno dam ci znać, zapewniła mnie Olga Mech i przerwała połączenie. Spojrzałem na zegarek. Dochodziła 13. Do rozpoczęcia finału konkursu zostały 4 godziny. Właściwie powinienem przejść przez ulicę, wejść na pierwsze piętro ministerstwa i rozpocząć pisanie aplikacji, którą miałem złożyć w sekretariacie ministra, by wziąć udział w konkursie na dyrektora Departamentu Ochrony Zabytków, ale przypomniałem sobie, że zostawiłem wehikuł na placu Powstańców i niespiesznie ruszyłem w tamtą stronę. A gdy już wsiadłem do ministerialnego pojazdu, pomyślałem, że przecież mam jeszcze tydzień na oddanie konkursowej aplikacji i nic się nie stanie, jeśli zaczną ją pisać jutro. Mniej więcej godzinę później odbierałem od pracownicy Biblioteki Narodowej 3 grube księgi w introligatorskiej oprawie. Były to Życie Warszawy, Trybuna Ludu i Polityka. Tomy zawierały opis tego, co działo się w maju 1959 roku. Wówczas, gdy trwała pierwsza i jak dotąd jedyna edycja międzynarodowego konkursu pianistycznego imienia Marii Kalergis, romantycznej piękności, której nieśmiertelność zapewniły niezręczne palce, choć była podobno utalentowaną pianistką, ale znajomości z dwoma wybitnymi artystami. Jeden uczył ją gry na fortepianie, drugi wzdychał niezauważony przez całe życie. Pierwszym był Fryderyk Chopin, drugim Cyprian Kamil Norwid. 2 godziny intensywnej lektury minęły szybko jak z bicza strzelił. Wychodząc z Biblioteki Narodowej byłem pewien jednego, w roku 1959 Adam Wroński był skończonym idiotą.